Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdź, Panie, a nie zwlekaj, odpuść grzechy swojego ludu. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wypatrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Trwamy na naszej drodze rekolekcyjnej i dziś Słowo Boże prowadzi nas do bardzo prostej, ale jednocześnie też wymagającej prawdy duchowego życia.
Że Panu Bogu nie chodzi o deklarację, ale Panu Bogu chodzi o przemianę naszego serca. Nie chodzi Panu Bogu o to, co mówimy ustami, ale o to, czy jesteśmy gotowi zmienić kierunek naszego życia. I w pierwszym czytaniu z księgi proroka Sofoniasza, które przed chwilą usłyszeliśmy, Sofoniasz uderza w samo sedno. Mówi o miastu zbuntowanym, skalanym, uciskającym, które nie słucha głosu i nie przyjmuje upomnienia. I mimo że prorok Sofoniasz mówił o tym bardzo dawno, kilkadziesiąt wieków temu, to idealnie te słowa pasują do niejednego człowieka współczesnego, bo wielu z nas żyje na co dzień, tak mówiąc w cudzysłowie, w zbuntowanym mieście. Byśmy powiedzieli, w przestrzeni, która programowo nie słucha słów Pana Boga. Ale co jest ważniejsze, bo moglibyśmy wpaść w takie ogólniki, ale mówiąc szczerze, to, co jest ważniejsze, to że czasem takim w cudzysłowie miastem może stać się moje serce. Że nie słucham tego, co mi mówi Pan Bóg, bo wiem lepiej. Że nie przyjmuję Bożego upomnienia zawartego w Bożych przykazaniach, bo jest mi to niewygodne, bo nie chcę przemiany, bo jakakolwiek zmiana może boleć i wymaga wysiłku. A Bóg, jak mówi nam prorok Sofoniasz, chce dać nam serce pokorne i proste, które nie udaje, w którym nie ma fałszu, które nie zagłusza, ale pozwala się Bogu prowadzić. Krótko mówiąc, Bóg nie prosi nas o jakiekolwiek wykłady. Myśmy powiedzieli, że nie jedna modlitwa może tak wygląda. Panie Boże, Ty powinieneś to, to i tamto, a nie powinieneś tak i taka cała litania wykładowa do Pana Boga. Tymczasem Pan Bóg, jak to też wypłynęło z naszej wczorajszej konferencji, patrząc na Maryję, prosi o posłuszne serce. Jednak aby Pan Bóg mógł działać, przemieniać nasze serca, potrzebne jest to, abyśmy byli bardzo uważni. I tutaj z pomocą przychodzi nam czas Adwentu, w którym kluczem jest czuwanie. A czuwanie ma to do siebie, że nie jest to jakieś nerwowe oczekiwanie, ale taka uważność na obecność Pana Boga, ale nie w przeszłości, nie w przyszłości, ale konkretnie, tu i teraz. Na przykład w drugim człowieku, w jakimś wydarzeniu dnia, w naszym sumieniu, czy też w Eucharystii.
I człowiek czuwający ma to do siebie, że ma on otwarte serce i ma otwarte oczy, po to, aby nic ważnego nie przegapić. Jednym z takich bardziej obrazowych przykładów biblijnych jest Noe i jego budowa arki. Bardzo ciekawie tam prezentują się ludzie, którzy nie dowierzają Noemu, śmieją się z niego, ale on się nie poddaje i realizuje powoli to, co mu Pan Bóg przykazał. I później Pan Jezus poświęci tym ludziom jedną ze swoich mów i powie, że w czasach Noego wszyscy jakby tak żyli chwilą. Jedli, pili, brali śluby i nie zauważyli, że Bóg ich woła. I warto tutaj podkreślić, że ich problemem nie było jedzenie czy świętowanie, ale ich problemem była znieczulica czy też brak wrażliwości. Jeżeli dodamy do tego hasło tegorocznego, który się rozpoczął wraz z początkiem Adwentu, roku duszpasterskiego, uczniowie misjonarze, i kiedy patrzyłem na to, jak ma być też i prowadzony program duszpasterski tegoroczny, to tak pierwsze, co mi przyszło, że pięknie wpisuje się to w istotę Adwentu. Dlaczego? Ponieważ Adwent jest po to, aby uczeń na nowo odkrył Jezusa, tego, który do niego przychodzi. Ale uczeń Pana Jezusa to ten, który jak już doświadczy miłości swojego Mistrza, to nie zatrzymuje jej dla siebie, że pragnie się ją dzielić. I prawdziwy uczeń Pana Jezusa to ten, który poprzez doświadczenie miłości Pana Boga staje się misjonarzem. Co to znaczy? Po pierwsze, uczeń jest tym, który słucha. I w Księdze Psalmów znajdziemy taki fragment, który mówi o tym: narody idą na górę Pana, by uczyć się Jego dróg. Czyli to słuchanie to przede wszystkim też i wyjście ku Panu Bogu i doświadczenie tego, co On chce mi powiedzieć, czyli nastawienia uszu, aby usłyszeć to, co Bóg do mnie mówi. Czyli uczeń Jezusa to ten, który słucha Jego słowa. Stąd też możemy taki wniosek wynieść, że Adwent wzywa nas, aby czytać Ewangelię, aby znaleźć czas na ciszę, aby znaleźć czas na modlitwę, może w innym wymiarze, czy czasowym, czy takim praktycznym, jak na co dzień, czy też chociażby zachęta do spowiedzi świętej. Idźmy dalej.
Misjonarz to ten, który nie niesie swojej mądrości, ale niesie Słowo Boga, które sam przyjął. Jeżeli to Słowo Boże przyjmuje, to jednocześnie w rytm tego Słowa przemienia swoje życie. Czyli misjonarz to nie tylko ten, kto opowiada o Panu Bogu, ale ten, kto żyje przemianą, której doświadczył za pomocą Bożej miłości. Czyli krótko mówiąc, najpiękniejszą misją nie są najpiękniejsze słowa, ale autentyczne życie. I idziemy dalej w tym rytmie. Uczeń czuwający widzi potrzeby innych. Czyli to nasze czuwanie adwentowe nie jest egoizmem. To ma być przede wszystkim wrażliwość na drugiego człowieka. Stąd też możemy śmiało powiedzieć, że misjonarz to ten, który potrafi podjąć rozmowę. To ten, który potrafi ofiarować pomoc, który potrafi w swoim domu rodzinnym wprowadzać pokój, czy też być świadkiem nadziei tam, gdzie jej brak. I niekoniecznie daleko od swojego domu. Bo okazuje się, że czasami najważniejszą misją jest to, aby na przykład odbyć poważną rozmowę z kimś z naszej rodziny. Albo na przykład być tym, który zapoczątkuje proces przebaczenia, który finalnie będzie także i drogą do pojednania. Albo na przykład będzie to modlitwa za kogoś bliskiego. Krótko mówiąc, misja nie zaczyna się od wielkich planów, ale od małych kroków. Może to być powrót do wspólnej modlitwy rodzinnej, czy zapoczątkowanie jej, jeżeli jej nie ma, czy jakikolwiek gest życzliwości, czy na przykład zauważam, że jakiś mój czyn, moja postawa, coś, co robię na co dzień, wprowadza niepokój, czy jakąś nerwową sytuację w moim domu, że szukam rozwiązań, aby tego zaniechać, czy też zwracam uwagę na to, że wokół mnie są ludzie, którzy czują się samotni, czy też chociażby podejmuję próbę walki z nałogiem. I jeszcze krócej mówiąc, Adwent uczy nas, że Ewangelia jest bliska i konkretna. I teraz sięgnijmy do tego, co mówi nam Ewangelia. No, słyszeliśmy o dwóch synach. Jeden mówi, idę ojcze, ale nie idzie. Drugi mówi, nie chcę, ale później zmienia zdanie i idzie. I Pan Jezus się pyta, który z nich wypełnił wolę Ojca? Myślę, że odpowiedź jest prosta. Faryzeusze, arcykapłani, starsi ludu nie mieli też trudności z odpowiedzią na to pytanie. Ale tak naprawdę jest to pytanie bardzo wymagające i dotyczy każdego z nas. Bo możemy zadać sobie pytanie, czy nasze słowa, które mówimy Panu Bogu, pokrywają się z naszym życiem. Na przykład te, które wypowiadamy podczas Eucharystii. Czy na przykład kiedy Przyszliśmy ochrzcić swoje dzieci. Czy pamiętamy, do czego zobowiązaliśmy się na mocy sakramentu przed Panem Bogiem? Czy jak przychodzimy do sakramentu pokuty i pojednania, kiedy mówimy, że żałujemy za nasze grzechy i obiecujemy poprawę, czy też kiedy na przykład pełnimy rolę rodzica chrzestnego, czy wiemy, do czego się zobowiązaliśmy i czy nasze słowa pokrywają się z naszym życiem? Czy nasze serce naprawdę idzie za Panem Bogiem? Zawsze, kiedy czytana jest ta Ewangelia, to przypomina mi się moja decyzja takiego postanowienia wstąpienia do liturgicznej służby ołtarza. To było tuż przed pierwszą komunią świętą. I pamiętam, że na początku moja mama zapytała się mnie, czy chcę być ministrantem. Ja powiedziałem, nie chcę. Następnego dnia była niedziela i pojechaliśmy na mszę świętą. I pamiętam, że moją uwagę zwróciło to, jak ksiądz czytał tę Ewangelię i właśnie padało, że ten odparł nie chce. Ja tak, jako dziecko, tak po dziecięcemu patrzyłem na tę Ewangelię. I kiedy ta msza święta się skończyła, ja tak wymknąłem się rodzicom, poszedłem do zakrystii zapytać się księdza, czy mogę być ministrantem. I właśnie zawsze z tym wydarzeniem z mojego życia ta Ewangelia mi się kojarzy. Dziś patrzę na to też i z perspektywy takiego Bożego działania i takiej przestrogi dla mnie, że Bóg potrafi w prostych słowach poprzez swoją Ewangelię dotrzeć do nawet najmniejszego serca. Ale też ta Ewangelia kojarzy mi się z decyzjami, które też były dla mnie może początkowo trudne, bo mówiłem, że nie chcę, nie dam rady, to za trudne. W kontekście właśnie mojego pierwszego pójścia w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę, czy wyruszenia na ekstremalną drogę krzyżową. Ale Pan Bóg jakoś tak zawsze mnie prowadził, że nawet i po jakimś dłuższym czasie podjąłem tę decyzję, zaryzykowałem i tak dzieląc się teraz takim świadectwem mogę śmiało powiedzieć, że bycie uczniem Pana Jezusa to także bycie tym, to także pójście w nieznane, podjęcie ryzyka, bo okazuje się, że tam, gdzie my mamy jakieś obawy, strach, tak Pan Bóg sobie z tym świetnie radzi, tylko wystarczy właśnie zrobić ten jeden krok do przodu. Kto też mnie zna, to wie, że pielgrzymowanie jest też i takim wyrazem mojej wiary, że tutaj w sposób szczególny też ja tym świadectwem się dzielę. I z tej perspektywy mogę też śmiało powiedzieć, że pielgrzymowanie to nic innego jak taka żywa lekcja Adwentu. Dlaczego? Bo chociażby kto był na pielgrzymce, to wie, że te kilometry, które pokonujemy krok za krokiem, czasem w słońcu, czasem w deszczu, z bólem, czasami też i ze zmęczeniem, że pojawia się monotonia drogi, ale w tym wysiłku jest też i konkretny cel.
I pozornie by się wydawało, że tym celem na przykład w pielgrzymowaniu na Jasną Górę jest kaplica cudownego obrazu. Tymczasem okazuje się, że ten cel jest o wiele większy, bo to jest ta perspektywa życia wiecznego, czyli moja troska o formację serca i doświadczenie przykazania miłości Boga i bliźniego w praktyce. I wiadomo, jak to w drodze bywa, pada z ust pielgrzyma niejednokrotnie, na przykład na postoju czy noclegu, nie idę dalej. Ale z drugiej strony jest to ta postawa tego drugiego syna z przypowieści, który może mówić nie chcę, może narzekać, może odkładać decyzję, ale kiedy pada hasło idziemy dalej, ten pielgrzym wstaje i idzie, podejmuje wysiłek, robi następny krok. Stąd też i piesza pielgrzymka może być taką metaforą naszego życia duchowego, że każdy krok uczy mnie cierpliwości i wytrwałości, tak jak w codzienności, w codziennym życiu, każdego dnia. Moje serce wybiera Pana Boga, mimo może jakiegoś zmęczenia fizycznego czy duchowego, mimo codziennych obowiązków, trudnych spraw, chorób, bólu, cierpienia, jakichkolwiek zranień. Że każdy krok przypomina mi, że przemiana serca to proces, który się rozwija w sytuacji, kiedy ja nie stoję z założonymi rękami, nie czekam nie wiadomo na co, ale idę krok po kroku, że nie deklaruję, że ja się postaram coś zmienić w swoim życiu, ale po prostu to zmieniam. I spotkanie innych pielgrzymów pokazuje, że czuwanie nie jest samotne, czyli to założenie Pana Jezusa, takie się podzieli w pigułce. Bo gdyby Pan Jezus chciał, żebyśmy sami przeżywali wiarę, jak to niektórzy mówią, ja mogę modlić się wszędzie, to by Pan Jezus Kościoła nie zakładał. Pan Jezus założył Kościół po to, abyśmy na tej drodze wiary nie czuli się samotni, że jesteśmy wspólnotą uczniów, którzy są razem, idą razem tą drogą, którzy razem się modlą, patrzą w tym samym kierunku i dzielą doświadczenie. No i wyobraźcie sobie ten moment, kiedy po tych, jak tutaj z góry idziemy 10 dni, po 10 dniach przychodzimy zmęczeni na Jasną Górę. Tylko powiem szczerze, że ja tam zmęczonych ludzi na Jasnej Górze nie widziałem, tylko ludzi radosnych. I właśnie jeżeli chodzi o radość, to jest to niewątpliwie znak przemiany serca, bo w pielgrzymce każdy metr jest symboliczny, bo przecież mogłem robić zupełnie coś innego, być w wygodnym miejscu, siedzieć na kanapie, oglądać kolejną powtórkę serialu. Mogłem powiedzieć, nie chcę, mogłem wybrać inny czas spędzania czasu wolnego, a jednak właśnie ktoś postanowił zadbać o swój rozwój duchowy.
I patrząc z tej perspektywy pielgrzymowania i patrzymy na Adwent, to nic innego, Adwent wzywa nas do uważności i czuwania. A chciałem właśnie pokazać, że pielgrzymka jest tego żywym wyrazem. I ogólnie jest też tak, że my możemy patrzeć z perspektywy Słowa Bożego jako takie motto na nasze życie. Bo weźmy przykładowo słowa świętego Pawła Apostoła, które myślę każdy z nas zna, bo słyszymy je w Wielką Sobotę podczas święcenia pokarmów. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na Bożą chwałę czyńcie. Zatem możemy powiedzieć, że tak naprawdę każdy krok naszego życia może być modlitwą, czy też każdy czyn. Czy każde nasze zmęczenie, ból, cierpienie, choroba możemy przecież ofiarować w konkretnej intencji. Że każdy napotkany człowiek jest dla nas szansą daną od Pana Boga do miłości i wrażliwości. I podsumowując, możemy śmiało powiedzieć, że prawdziwy uczeń Jezusa to ten, który radości wiary nie zatrzymuje dla siebie, ale chętnie daje świadectwo o tym, że Bóg działa konkretnie w jego życiu. Nie w życiu sąsiada, nie w życiu jakiejś tam osoby z fleszy mediów, z pierwszych czy dziesiątych stron gazet, ale w moim konkretnym życiu, tu i teraz. I kolejny wniosek, że nie trzeba mieć wielkich planów, wielkich inicjatyw, ale wystarczy niewielki gest. I niech zatem takim konkretnym wnioskiem z tych naszych dzisiejszych rozważań będzie zachęta, aby mieć takie konkretne postanowienie, by czynić z naszego życia z Panem Bogiem, czynić to życie modlitwą, świadectwem, małym gestem życzliwości i miłości, które potrafi za pomocą Bożej łaski przemienić nasze życie i tych, których spotykamy na naszej drodze. I na koniec już zachęcam już dziś do rozważenia. I to jest zachęta płynąca ode mnie jako przewodnika grupy 14, grupy górowskiej, aby od 1 do 10 sierpnia ubrać wygodne buty, mieć ważną intencję, albo nawet i taką normalną intencję, nie muszą być takie spektakularne intencje, i obrać cel Jasna Góra, abyśmy razem mogli przez 10 dni odbyć rekolekcje w drodze, które naprawdę zmieniają życie.